Psów czy kotów. Dziś chcemy zwrócić Państwa uwagę na los zwierząt hodowlanych. One też cierpią, one odczuwają ból. Niestety często o tym zapominamy. Zapraszam do obejrzenia reportażu Małgorzaty Gwiazdy-Elmerych.
Dzień dobry, protestujemy przeciwko temu, co się dzieje w rzeźni w Witkowie, jak traktowane są zwierzęta.
Tutaj widać świnię, świnię, która prawdopodobnie została popchnięta i wypadła. Tutaj pracownik używa poganiacza na leżącej świni, która na pewno nie pójdzie do przodu.
Protestujemy przeciwko temu, co się dzieje w rzeźni w Witkowie, jak traktowane są tam zwierzęta.
Mamy tu właśnie kopanie po twarzy, odpychanie gdzieś w okolicy oka, kopnięcie po pysku.
Film, na którym widać, jak pracownicy agrofirmy Witkowo traktują podczas rozładunku zwierzęta, które idą na rzeź, został opublikowany w sieci na początku października. Dla wielu to był szok.
Materiał był zbierany od lutego do sierpnia dwa tysiące szesnastego roku i było to dwadzieścia wyjazdów do Witkowa. Nie były one niczym podyktowane, były to przypadkowe dni, gdzie aktywiści pojechali i zbierali materiały. Większość, jest dwadzieścia wyjazdów i z każdego dnia został złożony film, który trafił do prokuratury. Praktycznie każdego dnia były łamane przepisy. Często dochodziło do ewidentnego znęcania się nad zwierzętami, według nas nawet ze szczególnym okrucieństwem.
O fakcie znęcania w tej chwili można mówić tylko wobec tych zdarzeń, które zostały ujawnione.
Czyli konkretnie na materiale, na filmie.
Tak. Postępowanie zostało wszczęte z artykułu trzydzieści pięć ustęp jeden ustawy o ochronie zwierząt, to jest znęcanie się nad zwierzętami i wydaje się, że ta kwalifikacja w tej chwili jest słuszna. Natomiast co do możliwości rozszerzenia o inne czyny, to zdecyduje prokurator po przeanalizowaniu dokumentacji i zestawieniu tego, co znajduje się w dokumentacji, z okolicznościami, które wynikną po przesłuchaniu świadków.
Ten dziesięciominutowy film niestety nie wyczerpuje wszystkiego, co zostało udokumentowane. Niektóre sytuacje trwały kilka minut i przez ten czas to zwierzę ciągle cierpiało i pracownicy niekoniecznie chcieli reagować. Na przykład były świnie, które, które opadały z sił i w tym miejscu tutaj padały na, na ziemię. I pracownik nie pomagał ich, tylko rozładowywał całą ciężarówkę, która przebiegała po tych zwierzętach. I takie zwierzęta czasami tam leżały kilka minut, zanim zostały wciągnięte na przykład do rzeźni.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Do, do nas pan Do nas pan machał?
Proszę. Tak, bo nic nie wiem na ten temat, może państwo tutaj coś nagrywać.
Ale my jesteśmy na zewnątrz zakładu, więc...
Nie, to jest parking zakładowy.
Jeszcze jest zakładowy, czyli tam...
Y, tylko do... Proszę nie nagrywać.
Nie, okej. Tylko do linii przy ulicy może.
Bądźmy normalni.
No jesteśmy przecież.
tak, Bądźmy normalni. Bądźmy normalni.
Nie, okej, a
Y, do linii y, przystanku tylko.
Okej, a coś się zmieniło po, po upublicznieniu tego filmu? Jakoś?
Wie pani co, to jest śmieszna sprawa. Interpretację zostawcie sobie. Proszę tam na linię parkingu.
No to kilka miesięcy.
Za zgodą tylko prezesa.
Dobra, dobra, już idziemy.
Dziękujemy. Przedstawiciel zarządu umówił się z nami na nagranie, jednak dwa dni później zastępca prezesa Adam Ilnicki odwołał spotkanie, tłumacząc, że nie ma zgody Rady Nadzorczej na nagranie.
Chcę pracować w naszej dobrej polskiej firmie.
Mhm.
No, a jak chcecie zniszczyć polską firmę, to...
Ale my nie chcemy, właśnie, właśnie chodzi o to, że my nie chcemy zniszczyć po, po polskiej firmy, bo to, to, to nie jest kwestia, że my idziemy na jakąś wojnę. To jest kwestia wyjaśnienia tego, czy to, co jest w filmie pokazanym przez Bastę, jest prawdą.
To, co pani widziała, to, to było widać.
Na filmie tak.
Interpretacja.
Również miejscowi są przekonani, że to, co się wydarzyło, to tylko incydent.
Nie życzę sobie.
Pani słyszała o tej sprawie?
Proszę pana, niech pan mi da spokój.
Jest normalka. Tak jest wszędzie. Stworzenie, ono nie wejdzie tam, ono czuje, wie pan? Ono czuje normalnie. Nawet jakby pan chciał y, ubić owcę czy coś, ona płacze, łzy ma. Tak wyczuwa zwierzę. A nie jest fair, no, z tym młotkiem, mnie to tylko wkurza, bo ja bym mu lutnął, no po prostu temu, co z tym młotkiem, nie?
Ja bym mu wyrżnął normalnie, mówię przed kamerą, kurde, bym tak bym mu dał, że kurde by go szlag trafił, za przeproszeniem tak, nie?
Byk ma złamane kopyto i takie zwierzęta w ogóle nie mogą być wprowadzane do rzeźni. Zwierzęta ranne, chore w ogóle nie powinny być transportowane. Także to nie jest tylko kwestia ochrony samych zwierząt, ale również bezpieczeństwa konsumentów, którzy, którzy kupują te produkty, ponieważ zwierzęta chore nie mogą być zabijane.
Boją się śmierci zwierzęta?
Boją się. Każdy się boi chyba, nie? Boją się. Ja
To widać po nich jakoś szczególnie?
A ja wiem, no nie, nie, niekiedy widać. No, widziałam ubój krów przecież w Agryfie. No, to, to, to krowa też nie taka głupia, nie? Jak raz dostanie strzała i nie padnie, no to trzeba powtórzyć strzał, bo zależy od silnego organizmu, jaki człowiek silny, nie? No, no to widziałam tutaj strzelali tam pomiędzy gdzieś tu, nie?
Strzelali czym?
No pistoletem takim, są jakieś takie pistolety. No. No ale to było wszystko humanitarne niby.
Dwa tygodnie po publikacji materiału Basty idziemy ich śladem i sprawdzamy, co zmieniło się w firmie. Jedno na pewno. Barierki, które osłaniają ostatnią drogę zwierząt, są zabezpieczone.
Na pewno te żebrowania powinny być osłonięte, żeby zwierzęta nie mogły właśnie tam wkładać głowy, żeby nie zaklinować. Pytanie, czy to ma na celu dobro zwierząt, czy na celu ma uniemożliwienie pokazania kolejnych takich materiałów, ponieważ na przykład na fermach norek w Zachodniopomorskim są już metalowe wielkie płoty, są druty kolczaste i są kamery dookoła ferm. Także nie wiemy, czy tu chodzi o bezpieczeństwo zwierząt, czy chodzi tylko o to, żeby nikt nie pokazał, co tam się dzieje.
Wojewódzki Inspektorat Weterynarii przeprowadził kontrolę w agrofirmie Witkowo. Wnioski? W zakładzie praktycznie nie było nadzoru.
Każdy zakład o pewnej produkcji musi zatrudnić taką osobę. I, tą osob- i ta osoba jest w, w Witkowie zatrudniona i po prostu będzie musiała lepiej wykonywać swoje obowiązki. Tutaj nie możemy mówić o kary finansowej, ponieważ ustawa o ochronie zwierząt takiej kary nie przewiduje. Tutaj sprawa jest raczej natury zgłoszeń do organów ścigania. Prawda jest też taka, że nie możemy poprzestać tylko na eliminowaniu nieprawidłowości. Musimy również wyciągnąć pewne konsekwencje wobec naszych pracowników.
W oświadczeniu zamieszczonym na stronie agrofirmy Witkowo czytamy: wobec spółdzielców dopuszczających się przejawów agresji wobec zwierząt zarząd wyciąga konsekwencje dyscyplinarne i finansowe oraz przenoszeni są do prac niezwiązanych z produkcją zwierzęcą.
To jest kolejna odsłona działalności Witkowa?
Nie, to było już po zebranym materiału postanowiliśmy nagrać, jak wygląda transport. Akurat wtedy nie było dużo, jednak takie ciężarówki z kurami, traktor dokładnie z przyczepami przyjeżdża każdego dnia po kilka, co najmniej kilka razy, jak nie kilkanaście. No i też za pierwszym, pierwsza ciężarówka jaka była i, i podjęliśmy nagranie, to widać po prostu kury, gdzie dwie głowy, nie wiadomo czy jedna na drugiej leży, czy jedna pod drugą, ściśnięte jak, jak jabłka po prostu w skrzyni. I niestety tak, tak przewozi się zwierzęta w przemysłowej hodowli. Dużo osób w ogóle nie wie, co się dzieje. To jest problem. Na reklamach różnych firm produkujących właśnie nabiał czy produkujących mięso nie mówi się, że zwierzęta są przetrzymywane w halach, że nie wiem, kastruje się je, przycina dzioby, trzyma w klatkach. Pokazuje się krowy na polanie, pokazuje się szczęśliwe świnie, po prostu okłamuje się konsumentów. I między innymi takie dochodzenia mają ujawnić to, jak wygląda prawdziwa hodowla.
Dobry, protestujemy przeciwko temu, co się dzieje w rzeźni w Witkowie. Nie wiem, czy panie widziały.
Aż przykro było patrzeć na te sceny, przyznają Państwo. No jakieś chociaż minimum godności powinniśmy my ludzie zapewnić tym zwierzętom, wiedząc, że idą na rzeź. pierwszego listopada zmienił się powiatowy lekarz weterynarii. Nowy zapowiedział monitorowanie tej rzeźni w Witkowie. Witkowie, tak jest. Miejmy nadzieję, że już nie będzie takich sytuacji, a jeśli chodzi o te sceny, które zostały nakręcone, trwa dochodzenie prokuratorskie. Proszę Państwa,